Cześć kochani! Zapewne doszły Was słuchy, że znów wybieram się do Stanów Zjednoczonych. Teraz mogę Wam podać konkretne terminy. Od 7 października będę dostępna w okolicach Chicago. I jeżeli chcecie zorganizować moje warsztaty, jeżeli chcecie się spotkać, piszcie na maila usa@akademiaducha.pl. Tam dowiecie się wszystkiego, tam będziemy mogli się skoordynować. Kolejnym terminem jest 25 października. Wówczas będę w okolicach Nowego Jorku i tutaj również, jeżeli macie jakiś fajny pomysł na warsztaty, chcecie połączyć siły, chcecie zorganizować wydarzenie albo po prostu chcecie się spotkać na konsultacje, bądź też macie inny ciekawy pomysł, to jak najbardziej otwieramy się na to. Mail usa@akademiaducha.pl. Słuchajcie, będę w Stanach jakieś 3 miesiące, mam troszeczkę swoich spraw do pozałatwiania, ale oprócz tego jestem tam przede wszystkim dla Polonii. Jestem tam dla Was, ponieważ na obczyźnie nie za bardzo macie jak się rozwijać, jeżeli nie podążycie którąś ścieżką, jeżeli nie przypomni Wam się jakaś stara wiedza, bądź też nie odzyskacie w sobie jakiegoś ułamku dążenia do tego, ażeby stać się arcydziełem swojej duszy. I o ile wibracja Polski może się niektórym wydawać ciężkawa, ponieważ wszystkie te wspomnienia, całą wojnę, tak naprawdę większość tego, co działo się w historii, czuć i widać wciąż na naszych ulicach, o tyle w Stanach Zjednoczonych macie do czynienia z zupełnie innymi trudnościami, które w dużej części wynikają z mind control oraz tego, w jaki sposób wyreżyserowane, bo tak należałoby powiedzieć, są tamtejsze miasta. Mamy na to swój patent, mamy na to sposoby. Jadę tam po to, by się z Wami podzielić. W związku z tym, jeżeli jesteście gotowi na spotkanie, szykujcie się na warsztaty. Październik, listopad, na początku grudnia być może również. Widzimy się na miejscu.